Cześć, mam na imię Zbyszek. Jestem trzeźwiejącym alkoholikiem od 26 lat. Dzisiaj opowiem Wam o stresie, jak to było u mnie, jakie to miało wpływ na odreagowanie, jak sobie z tym radziłem już kiedy zacząłem zmieniać swoje życie, uczyć się trzeźwego życia. Zapraszam do oglądania tego filmu. W czasie, kiedy piłem alkohol, największym moim problemem był stres, jeżeli coś się wydarzyło, czyli pojawiały się lęki, straszne niepokoje. Nie? I z tymi lękami sobie nigdy nie radziłem, musiałem je zakrzykiwać. I często, często było tak, że uciekałem od tych lęków. Nie od razu szłem w alkohol, nie od razu piłem, ale próbowałem jak najszybciej spinać się, to załatwić, żeby tę sytuację szybciej naprawić. I panikowałem, lęki się pojawiały, strach i spać nie mogłem, często po parę dni. I to się kumulowało. Nie? I robił się z tego taki cel sprawy do załatwienia za wszelką cenę. Wchodziłem w te stany lękowe, niepokoju, nie spałem, uciekałem od tego w różnych formach emocjonalnych, czyli szarpałem się, zły byłem na cały świat, wściekły i w momencie, i powoli dochodziłem do tego, żeby to jakoś wyrównać. Nie? Nie byłem tego świadomy, co się dzieje, ale widziałem, nawet nie wiedziałem, jaką cenę płacę za to. I to zawsze się kończyło, że to sprawę mi się udało z jakimś czasem załatwić, przynajmniej załagodzić i wtedy potrzebowałem ulgi, nagrodzić się. Naraz mi się należy ulga i nagroda. I wtedy był odjazd totalny, często na parę dni, żeby to załagodzić i była powtórka z rozrywki, bo znowu sobie coś nabałaganiłem. Ten stres tak naprawdę, wychodzenie z niego, nagradzanie się za to, że coś załatwiłem, doprowadzał do następnego stresu innego typu. Znowu gdzieś tam narozrabiałem i musiałem odrabiać straty. I było to błędnym kołem. Ciągle byłem w takim kołowrotku emocjonalnym stresu, lęku, niepokoju i zawsze potrzebowałem emocji. Musiało się coś dziać. Ja nie potrafiłem być cierpliwy, nie potrafiłem gdzie czekać. Dzisiaj wiem, o co chodziło. Chodziło o to, że nie potrafiłem wejść w siebie i spojrzeć, o co chodzi. Nie być świadomy tego, co się dzieje. Dlatego ucieczka, cały czas ucieczka w tych emocjach, ale to była bardzo wysoka cena energetyczna i dlatego jak to się kończyło, gdzieś się załagodziło, uspokoiło, wtedy pojawiał się właśnie środek, który mi wyrównywał te wszystkie emocje, niepokoje, czyli alkohol. Na początku to było weekend, a później się wydłużało, wydłużało, coraz więcej, coraz więcej. I w końcu doprowadziło do tego, że ja cały czas byłem w stresie, w lęku, w niepokoju, bo jedno zamieniałem w drugie. Alkohol naprawdę jest depresantem, czyli powiększał to moją lęki, depresję i byłem w jednym wielkim tym samym ciągu emocjonalnym, który potrzebował ciągle większych emocji i większych emocji i większych emocji. I nie było jak tego przerwać. Warto by w tym momencie spojrzeć, że czy ta nagroda, która cię czeka tam na końcu po tych wysiłku, stresów, napięć i tych wszystkich rzeczy, które cię spotkały, czy ona naprawdę cię odstresowuje, czy nie wpędza cię w głębszy stres, większe lęki, niepokoje. To warto by na to spojrzeć w prawdzie, bo tak naprawdę wydaje nam się, że to tak działa, ale to działało kiedyś. Już dzisiaj to nie działa, bo dlatego, że potrzebujesz tego coraz więcej, Tolerancja wzrasta i potrzebujesz więcej. I summa summarum jest tak, że wstajesz rano i jeszcze bardziej zestresowany, zalękniony, zaniepokojony. Różnica jest taka, że tylko że nie masz już sił wstawać i potrzebujesz znowu alkoholu czy środka zmieniającego świadomość, żeby wstać i znowu działać, funkcjonować. I to się powtarza dzień po dniu, coraz więcej i więcej, ale tak naprawdę słabniesz z dnia na dzień i nawet nie wiesz, kiedy już nie masz sił w ogóle wstać i poradzić sobie z życiem i często to się kończy tak, że bez lekarza, bez pomocy farmakologicznej nie możemy sobie poradzić. Jeżeli podoba Ci się ten film, zapraszam do naszej zamkniętej grupy na Facebooku. To może być pierwszy krok dla Ciebie do zmian w Twoim życiu. Link znajdziesz w opisie do tego filmu. W momencie, kiedy już zaakceptowałem siebie jako chorego człowieka, alkoholika, zacząłem coś z sobą robić, zacząłem trzeźwieć, zacząłem poznawać siebie tak naprawdę i obserwować siebie, być świadomy tego, co się ze mną dzieje, zacząłem zauważać, co mi naprawdę pomaga w tym wszystkim, w tych trudnych chwilach, w tych emocjach, w tych trudnościach, bo było ich mnóstwo. Powiem nawet, że więcej jak po pijanemu, bo to przyszły konsekwencje i ja już od nich nie chciałem uciekać, chciałem je przyjąć i musiałem jakoś to załatwiać, czyli tych emocji, stresu, napięć było jeszcze więcej. Ale wtedy podchodząc do tego świadomie, przyglądając się sobie, co mi pomaga, zauważyłem, że muzyka mi się zmieniła, bo łagodniejsza muzyka uspokajała mnie. Spacer po lesie czy dłuższy spacer też mnie wyciszał, uspokajał. No. Dobra książka, ja wolałem jakiś film Zabili go i uciekł, a dobra książka pozwalała mi wyciszyć, spojrzeć, trochę poruszyć wyobraźnię, zmienić myślenie i chyba najważniejsze w tym wszystkim rozmowa. Ja nauczyłem się rozmawiać o tym, co się ze mną dzieje, co we mnie się jest, skąd te lęki, jakie emocje straszne są. I to chyba było najfajniejsze, bo ja zacząłem o tym mówić i jak chodziłem już, miałem mnóstwo przyjaciół, kolegów, z którymi się nie wstydziłem nie rozmawiać, bo tam właśnie to był ten moment, kiedy jak zacząłem o tym mówić wśród starych znajomych, to patrzyli, kiwali głową, Zbyszek nawiedzony. A jak poszłem do znajomych, gdzieś do wspólnoty, gdzieś do mojego terapeuty, do mojego przyjaciela nowego, to mogłem o tym rozmawiać, mówić, wyrzucić to z siebie, co się ze mną dzieje i to zobaczyłem, że też mi bardzo pomaga. Te nowe metody pomagały mi spojrzeć w prawdzie, co się dzieje i okazuje się, że szybko, szybko znajdowałem lekarstwo. Jeżeli ja zaakceptowałem tą trudną sytuację, w której się znalazłem, jakiś moment taki zły, stresujący, bardzo, bardzo trudny, moment akceptacji zawsze mi pozwalał znaleźć rozwiązanie. I to był właśnie ten proces, który mnie szybko nagradzał, nie? Że okazuje się, że nie muszę już uciekać od siebie, lepiej to emocje i negatywny stres przyjąć, zobaczyć, o co chodzi, co on mi chce pokazać, czego mnie chce nauczyć i wtedy dopiero uwalniałem się i mogłem iść dalej i szukać nowych rozwiązań w danej sytuacji. Jeżeli czujesz, że to, co mówię, trafia do ciebie, spróbuj się zatrzymać, spojrzeć na tym, co się dzieje wokół ciebie. Tak naprawdę nic nie musisz, nie? Nic nie musisz. Największą tą zaletą jest, że jak się zatrzymujemy i nie pędzimy nigdzie już, jest to, że możemy wszystko, nie? Tak naprawdę możemy wszystko. Możemy nawet nic nie robić, pobyć sam z sobą, posiedzieć w swoim towarzystwie i przyjrzeć się temu, co tak naprawdę się dzieje, co jest ważne dla mnie, nie? Odnaleźć siebie, nie poddawać się prądowi, przyzwyczajeniom, swoim starym nawykom, Bo one będą w nas, nie? Poszukaj czegoś nowego, coś, co cię łagodzi, uspokaja, coś, co ci pokazuje taki naprawdę, jaki jesteś, nie? Nie musisz grać już roli, nie? Jest taki czas, że możesz być sobą, masz prawo być sobą. Próbuj zacząć coś od nowa, odnaleźć w sobie to. Stres, który się pojawia na co dzień, on zawsze będzie przy nas, zawsze nas będą spotykały te trudne emocje, te niechciane emocje, one zawsze będą w nas. Możemy to wykorzystać i do rozwoju osobistego, spojrzeć, co one nam pokazują, o co w nich chodzi tak naprawdę i dlaczego one się pojawiają, do czego one mi są potrzebne. Prawdopodobnie są potrzebne do tego, żebyś coś w życiu zmienił, zareagował na nie, zobaczył i poszedł dalej do przodu, rozwijał się, odnalazł siebie i to jest właśnie, to nam pokazuje. Wykorzystajmy ten stres do czegoś pozytywnego, dobrego dla siebie.